Cześć, z tej strony Jan Braatz, to jest kanał BizPlanner kropka p l. Trzy fakty, których mogłeś nie wiedzieć, ubiegając się o dofinansowanie z Urzędu Pracy. Część druga. Ale zanim Ci o tym opowiem, będę wdzięczny, jeżeli polubisz i zaczniesz obserwować nasz kanał. Przedstawiamy wiele informacji, które pomagają sfinansować rozpoczęcie działalności gospodarczej. Jeżeli Twój wniosek został odrzucony w poprzednim naborze, to masz prawo złożyć nowy wniosek w kolejnym naborze. Jeżeli otrzymałeś wcześniej inną dotację niż z Urzędu Pracy na rozpoczęcie działalności gospodarczej i zamknąłeś tą działalność gospodarczą, to masz prawo ubiegania się o dotację z Urzędu Pracy na rozpoczęcie działalności gospodarczej, jeżeli okres od zamknięcia poprzedniej wynosi między dwanaście a dwadzieścia cztery miesiące, w zależności od regulaminu Urzędu Pracy. Jeżeli regulamin Urzędu Pracy przewiduje pewnego rodzaju wartościowe widełki do zakupu, który chcesz sfinansować, masz prawo napisać osobny wniosek o zaakceptowanie Twojego wyjątku, który skierujesz do dyrektora, y, Urzędu Pracy. Jeżeli dobrze opiszesz przesłanki, które przemawiają za tym, żeby zgodzili się na wyższą kwotę, masz szansę na to, żeby uzyskać indywidualną decyzję. A czego Ty nie wiedziałeś o dofinansowaniu z Urzędu Pracy? Napisz nam w komentarzu. Jeżeli masz dodatkowe pytania, możesz napisać do nas maila lub odwiedzić naszą stronę. Wszystkie informacje znajdziesz w komentarzach.